Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Na początek chwalimy czy ganimy?
A za co ganić?
A za to lądowanko w finale!
No, szkoda, nie, że nie udało mi się tam wylądować, ale nie wiem, czy by mi to wiele dało, bo tam trochę było tej straty po pierwszej serii. Natomiast też no, tutaj specyficzna jest ta skocznia i tam już jest dosyć ciężko wylądować na takich metrach. Natomiast no, bardziej cieszy to, że skok był fajny.
No to chwalimy teraz, bo oglądałem te wasze relacje z Węgier, myślę, jak oni się pozbierają na tym progu we Francji. Przecież siedzą na tym torze godzinami, ale się pozbierały chłopaki.
No tak, było tam naprawdę wyjątkowo ciepło i dawało to w kość, natomiast w zasadzie pierwszy dzień, potem już na treningu na platformie byliśmy w dobrej formie, także wydaje mi się, że takie wakacje, które ja miałem na pewno w moim przypadku i to, że byłem na Chorwacji z narzeczoną i potem ten Hungaroring, to super.
Kibice was rozpoznawali na Węgrzech?
Raz albo dwa razy, ale bez przesady.
Skoczkowie troszkę malutcy, co mimo wszystko przy tych kierowcach Formuły 1. Coś niesamowitego, kiedy tam się w środku jest.
Tak, no to jest naprawdę, to jest całkowicie inna liga to jest, no ale cóż, może kiedyś.
Jak inna liga? Dla nas jesteście ta najlepsza liga. Gdzie tam Lewis Hamilton, który samotnie na polach startowych. Co wyście tam chłopaki widzieli?
Tak jest, no akurat wyścig nam się trafił naprawdę przedni. No super, polecam każdemu.
Dobrze, bo pada, uciekamy.
Dobrze, dzięki.